Właśnie, włączaj to.
Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie po długiej przerwie i w nowym sezonie z Wyrzykiem, Jankiem, jakimś randomem, którego się wytnie z filmu najwyżej. Dobra, to lecimy, co tu mówić. Zostawcie suba i lajka, bo nie nagrywałem chyba z parę miesięcy. No i to tyle.
Jupi!
A
Daily, będzie daily, codziennie 15.
nie będzie żadnego daily, bo ja czasu nie mam, <laughs> żeby filmów. Dobra, Janek ucieszony, bo już będzie miał co przy obiadku oglądać.
No będę miał co oglądać. Bo w sumie ja i tak tego za dużo. Taką snajpę bym mu dał. Change jas.
Jest, leży? Jest, leży?
Kupisz? Omi, omi, omi. Tutaj dednąłem. No, zostaw, nie wziął mojego lutu. Okej.
Leży!
Kupisz? Omi?
Czy ty możesz odkurzaczu? Odkurzaczu wszystkiego? Bo ja 5 na godzinę chodzę, co się dzieje? Ej nie, mnie nagle zwalnia, typy nie walą, a mnie zwalnia. Chodziłem 5 na godzinę.
Ej, ja nie wiem, jak się kamerką rusza już w tej grze.
A ja też mam jakieś problemy z myszką, że kurde... Znaczy to nie są problemy od myszki, tylko że nie wiem, jakieś mam...
Nie, ale ja mam właśnie...
Nie wiem, że po prostu mi się dziwniej rusza.
Ja nie umiem grać już w tą Fortnite'a. Tak sobie.
Co?
Mama, już nie wygramy żadnych pieniędzy.
Znaczy powiem ci tak, no bo to jest trochę bez sensu, bo takie szkapy ukrócili. Znaczy, że nie mogą grać niektóre osoby, no to to jest takie...
Po prostu...
No bo no faktycznie fajnie było, grałeś sobie jakieś FNCS-y, mogłeś coś pograć.
Nie. No ja nawet
A teraz co, rankedy masz wbijać na rankedach Unreala?
nie chcę.
To nie dość, że to łatwe jest, to co masz później wbijać? Na batce? No kurde, na batce masz... Miałem elitę w tamtym sezonie i Unreala na reloadzie. Ale na batce jakoś nie grindowałem. Jaki to jest, kurde, sens grania w ogóle, mam pytanie.
Nie. Ja normalnie ruszam kamerką normalnie w przodu, a ona mi idzie do przodu.
Kiedyś to był jakiś taki fan z tej gry, a teraz już jest taki... Nagrywam, bo nagrywam. Czy już nie mam takiego fana z tej gry, jakiego kiedyś miałem, że się bawiłeś, śmiałeś, coś.
Ała.
Znaczy widzowie, nie słuchajcie mnie to, co ja gadam, bo...
Bo też wam się odechce grać.
No... Dosłownie.
Kiedyś był taki fan z tej gry. Nie byłeś jakoś najlepszy, ale miałeś tego fana z tej gry, że faktycznie jeśli to było fajne. Teraz już to wszystko upadło. Chodź tu, Wyrzyk, do mnie zaraz. Wyrzyk, chodź do mnie, bo to jest typ. Dawaj. Ty z jednej, ja z drugiej. Trzy. Mam. Podmieniam. Ty. Leży?
Gram, gram. Legendary! Gram, bo gram.
Dobra, Woodland, ja nagrywam film.
Woodland
Coś chcesz, Woodland? Woodland.
Fortnite życia. O. Aj, sorry, ale.
Weź tam dobij tego śmiecia.
Którego?
Tam leży taki jeden, widzisz? Tam taki.
Ale mi celownik odlatuje, tym się nie da grać.
Ale to po co mi?
Patrz, patrz, ale tym się grać nie da.
O, oddaj to. To fajne jest. Jak nie chcesz, to mi daj.
35 krak?
No.
23 krak?
Patrz ma to.
Nożyk z góry, jak coś był.
Podmieniłem?
Co tu się działo w ogóle?
Bo mamy 3 na 3. Znaczy 3 na 2 na 1. My jesteśmy we trójkę, to możemy to wygrać.
600 metrów!
Gdzie są te typy?
Ej, co tu się dzieje? Ej, gdzie są te typy?
Nie no, bo jak się skleja, to będę dostanie teraz.
Ej, dawaj tą wieżyczkę niszczymy.
W ogóle jest... Co jest już?
Dawajcie to gówno zniszcie. No niszcie to.
Czemu gramy w trójkę? Od kiedy my gramy w trójkę?
Nie wiem. Ej, jest tu! Ej, tam! Dawajcie, dawajcie! Tu jest jeden, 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 kurwa. Jest tu.
No bo? Kurde, no nie mogę.
Jest, uciekłem. Dobra, wyciekłem, nie? O nie, Wyrzyk ma zero.
Wężyk Ja dead.
Wyrzyk dead, aj.
No i chyba, że uratuj. Aj.
Ja mogę się, spróbuję się pofajtować.
6, 4. Dobrze. Dobrze. Wygrałeś tą grę. Chyba. No nie wygram. Jeżeli nie zwalisz. Wywal jedną pompę, jeżeli chcesz. Top 2, jesteś 1v1.
Nie no.
Proszę winka. Dla widza? Winek. Dla widza.
Winek dla widza, winek dla widza, kolego, winek dla widza.
No i żegnam was, widzowie, nara.
Widzowie, widzowie. No za takiego winka to chyba subskrypcję trzeba dostać. Ajajaj.
Na rękę.